Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry, tutaj Papier 96 i Call of Duty 2, czyli Stefan, coś ty się tak uwziął na tych nazistów, co oni ci zrobili? Ale mamo, ja tylko obce cywilizację podbijam. Aha, no dobra, niech ci będzie. Dobrze, no to bierzemy karabin i jak już teraz wspominałem, uwzięliśmy się na nazistów, więc się uwzięliśmy na nazistów i gonimy nazistów i będzie to atak na przedmieścia. Zajmij kilka bloków w mieście, a następnie wesprzyj atak na nieprzyjacielski skład. No, brzmi to naprawdę zacnie. Więc może... No oczywiście poziom niezbyt wygórowany. I zaczynamy. Stalingrad roku 43. To już te czasy, kiedy tak... Bitwa...
January 2nd, 1943.
O, dobra.
Surrounded on all sides by Soviet forces, the German Sixth Army at Stalingrad continues to crumble in the absence of a desperately needed supply line. Many German soldiers trapped in the city, who are now literally starving and running out of ammunition, continue to fight regardless, fearing that the Soviets will execute those who attempt to surrender. The fighting amongst the firebombed ruins of the city intensifies, as thousands of Soviet infantry continue to retake Stalingrad one block at a time.
No więc tak, dowiadujemy się, że odcięta szósta armia generała Paulusa. O nim można sobie poczytać. Edukujcie się. Bardzo zaciekle walczy, nie chcąc się poddać, będąc w kotle stalingradzkim. Z powodu braków w zaopatrzeniu Niemcy tracą co rusz teren.
Comrades, the fascists have recaptured several apartments along this street. Our duty is to take back these buildings one by one and then destroy their ammunition depot near City Hall.
No i musimy z powodu tej desperacji zajmować budynek po budynku.
Let's go!
Lornetka się obecnie nie przyda. I teraz zajmiemy się zdobywaniem kilku budynków. No i już się zaczęło. No to do przodu. Ale co?
Buildings one by one and then destroy their ammunition depot near City Hall.
Jezu Chryste. No dobra.
Let's go!
Czyli nie wciskamy shifta, tutaj nie ma biegania. No tak to jest. Przed chwilą skończyłem sobie partyjkę w Black Opsika i mnie na bieganie mam chęci, ale shiftem tutaj można sobie co najwyżej nazistę. Nie zdążysz strzelić z tego MG. Ha. Kurczę, wybuchająca beczka mnie rozwaliła. Kryptoreklama.
Dobra, granat poszedł, przeładować i szybko, szybko bieg na górę! Bieg na górę! Schować się. Czyścić, czyścić, patrzymy, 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 patrzymy. Dobrze. Tutaj wszyscy naziści martwi. Kurde. Czyli jesteśmy otoczeni przez jeden czołg nas w dupę wycmokał. Czołg będzie teraz do nas strzelał. Cześć czołg. Jesteś dupa czołg. Dobra, trzeba rzucić granat dymny i się przebiec uliczką. Dobra. Szybciej, chwila, jeszcze mało dymu. Mało dymu, dobra, biegiem, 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 biegiem. No, ruszaj się, Stefan. Z życiem, z życiem. Dobra, przebiegliśmy na drugą stronę ulicy. Możemy odebrać cukier ze sklepu. Ale burdel. Jest, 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 jest. No. Dobra. Dzień dobry. Dzień dobry, dzień dobry, dupo. Zaraz wybuchniesz, będziesz bombowy. Ha! Dobra. Dzień dobry. A ja tylko się przebiec chciałem, co z tego, że wtedy na shifcie zbicie się. No dobra, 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 dobra. Co tutaj tramwaje będzie? Siódemka się spóźni. Dobra. Chyba trzeba wrócić do budynku. Będziemy się, nie wiem, co teraz zrobić. Strzałka, krzyżyk, gwiazdka mówi do budynku. Idziemy do budynku. Odbij apartamentowce. Uuu, no to jak oni mają takie luksusy w tym Związku Radzieckim, to się im nie dziwię, że się komuna sypła. No takie tutaj. O, ja chcę eksplorowanie terenu. Nie, to nie jest RPG, nie ma eksplorowania terenu, debil jesteś. Ta, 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 ta. No to trzeba być naprawdę tempem, żeby kampować sobie z pepeszki. No to cóż, chyba będziemy szli na zbuta trepa. Czyli idziemy do przodu, naprzód, aleluja! No! Lejtan. Co, mąździesz? No Jezu Chryste, no. Jak dobrze, tu jeszcze zostało mi 28 pocisków. Chyba zasypują nas z góry granatami. Nieważne.
Naziści, naziści, naziści do domu. No więc tak, a propos wczorajszego odcinka World of Tanks, bo takie dziwactwa się porobiły. Niezwykle przewidywalny i w ogóle mądry wymyślił sobie, iż będzie papier, będzie sobie wysyłał film za pomocą konwertera. I konwerter był taki, okazało się, zbugowany, że podzielił film na dwie części, no i... A nie chciało mi się, no sorry, ale łącze mam kiepskie, nie chciałem drugi raz wysyłać tego samego. Dobra, wystarczy tego łowiu dla nich. A, chwila, a jak stąd wyjść? A, dobra, czyli co, jeszcze strzelamy, no to strzelamy. Strzelam. Aha, dobra, czyli mam ostrzeliwać. No to ostrzeliwuję. No to ostrzeliwuję. No, ostrzeliwuję, ostrzeliwuję. Lufa się zaraz przegrzeje. Nie, gówno, nie przegrzeje się, bo to jest gra. Tutaj jeszcze trochę ołowicy. I jeszcze tutaj trochę ołowicy. I ołowicy, ołowica, ołowica. Jeszcze ołowica i jeszcze tutaj ołowicy. Kurczę, ile... Wiadro, wiadro na moim wale i nic. Ciach, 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 ciach. Jeszcze, jeszcze. A ja nie! No to mówię, strzelam, nie wbiegać mi w drzwi. No mówię jak... No do słupa, a tu dalej zero, no betony totalne. No ale co można oczekiwać po związkowo-radzieckowym edukacji? No cały czas jest building on the left, Wasili. Dobrze, to teraz spokojnie wyważone seryjki, spokojne. Za psa, kto się bije dla psa? Dobra. Pizzę przywieźli. Spokojnie. Pojedyncze strzały oddajemy. Tam. Dobra, w jedno okienko. A, da, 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 da. I da, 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 da. Gdzie jest Niemiec? Gdzie jest Niemiec? O, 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 chyba. O, kurde. No, rozwal tą ścianę! Rozwal tą ścianę! Tak mówi skrypt! Skrypt prawdę ci powie! Tak, dobrze zrobiłeś! Idziemy na czołg! Pancer, pancer, ich bin Panzer! No i co teraz zrobisz? A, oszukałem system. No dobra, dawaj się, pokaż się.
Ja czekam, aż się czołg wychyli. No, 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 spokojnie. Znaczy to, że się schylisz i będziesz szedł prosto na mnie, to nie znaczy, że nie będę cię widział. No, dobra. No jeszcze jakiś nazista. O, tam jest ten nazistowski czołg. Dobra. Okej. Jest, jest, jest! Dawaj, dawaj, na krzywy ryj, na krzywy ryj! Jest, jest bomba! Jest bomba, jest bomba, to na ziemię! Jest bomba i ta! O, jak to? Jak to, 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 jak to? Bomba przecież wybuchła! I zaś od tego miejsca, gdzie kucał. Angry, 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 very angry. Dobra, to zrobimy tak. Wybieramy F, ale najpierw zaciepiemy się tam granatami dymnymi. Czekamy. Granat, jeszcze jeden granat dymny w takim układzie. Ha, dobra, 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 dobra. Złapię cię, złapię cię! Złapię cię! Jest, podłożone. Dobra, położyłem się. Jest, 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 udało się. Tym razem się udało. Czy to wszystko? Czy to wszystko? Nie, jeszcze jest jeden cel, który musimy pilnie zrealizować. Od tego zależą losy drugiej wojny światowej. Trzeba wyczyścić okopy. To jest cel, ale jeszcze jest jedna gwiazdka. No to ruszamy do przodu. Co jeszcze musimy zrobić, aby być super? No, oprócz tego, że nie mamy już magazynka. Mamy ostatni magazynek. Dobrze, to teraz jest super twardo hard misja. Jest jeden magazynek, 77 naboi, 71 naboi i teraz trzeba zniszczyć całą wojnę, wygrać trzeba jednym magazynkiem. I no i to dokończymy prawdopodobnie w następnym odcinku. A teraz się już z wami żegnam. Mam nadzieję, że było całkiem przyjemnie. Nie ukrywam, rozgrywka bardzo emocjonalna, emocjonująca, emocjonalna. Ale to teraz tak, proszę państwa, bez cygaństwa. Lecimy dalej! Nie ma, nie ma! Lecimy dalej! Dokończymy tą misję. Nie ma, że boli. To jeden ten musimy załatwić. To tak, lecimy do przodu. Szybciuteńko. Ratusz, tak. Do ratusza musimy dotrzeć. I dotarciem do ratusza prawdopodobnie zakończymy, ale nieważne. Idziemy, idziemy, tak. Gdzie jesteśmy? Tutaj. Wychodzimy przez dziurę w ścianie, jak kulturalni ludzie w cywilizowanym świecie.
I co? I tyle? Wychylił się, dostał w czachę i koniec misji. Aha. Dobra. Heh. Jaki jestem śmieszny. Jaki jestem śmieszny. Coraz bliżej święta, tak w ogóle, wiecie? Grudzień, 24 dni zostały. Zostały 3 tygodnie do maratonu Call of Duty World at War. Świat na wojnie. Świat w wojnie. Dobra. Na razie czyścimy. Towarzystwo czyszczy, czy. Dobra, ale no bo... Ej, no co ja sam gram? Gdzie jest moje debilne AI, które ma mnie wspierać ogniowo? Dobra. Muszę się schować, bo ten zaraz ten skaroka rozwali. Wyjątkowo celni są, no. Tak jak sobie nie umieli trafić w ogóle, tak teraz trafiają za każdym razem. Dobrze, przeładowane, idziemy. Ha, dobrze. Schowałem się za betonowym murkiem przeciwpancernym. Zabiłem jednego nazistę, przycelowałem, zabiłem, nie zabiłem. Rzucił we mnie granatem, a to szuja. Ale zabiłem drugiego nazistę, o, teraz zabiłem drugiego nazistę, zabiłem trzeciego nazistę. Czwartego nazistę zabiłem. Piątego nazistę zabiłem. Szósty biegnie, przeładuje, szósty nie żyje. Jezus Maria. Siódmego zabiłem, ósmego zabiłem. Nie wiem, ale dziewiąty mógłby się łaskawie wychylić, fajnie by było. O, to jest chyba ratusz. Chociaż mój rosyjski mówi, że to pisze uniwersytet. Uniwersytet, tak, to jest uniwersytet. Uniwersytet. Uniwersytet zapewne Włodzimierza Lenina. Nazis, nazis! Nazis! Nazis everywhere! Nazis is easy, nazis, dobra. Przeładować i teraz będzie. Dzień dobry. Wrzeszliśmy was od flanki! Okrążyłem was 3 razy, poddajcie się. Jaki debil. Za przeproszeniem, żeby go nie obrażać, ale za przeproszeniem. Dobrze, to co? Tam zaś nazista się chowa w tramwaju.
Dzień dobry, bileciki do kontroli. Dobrze. Dobrze, tutaj wszyscy naziści z tramwaju wysiedli. Ho, pójdziemy górą, jestem wyżej. Schowałem się na uniwersytecie. Tak jak niektórzy się kiedyś ukrywali przed wojną na uniwersytecie, tak teraz ja się ukryłem przed wojskiem na uniwersytecie za czasów poboru. Dlatego teraz ja się ukryłem za wojną przeciw wojnie na uniwersytecie za murkiem. No i co, no dobra. How far? Taki bardzo zachodni ten... Haha. Gdzie on strzelał? Ja pierniczę. Samoloty zestrzeliwał. O, te specjalne drzwi są grube jak czołg i dlatego użyję bomb, których używam przeciw czołgom. O.
All right, comrades, through the door. Let's clear this building.
No i chyba teraz już naprawdę zakończę ten odcinek. Ten był wyjątkowo taki dynamiczny, było krzykliwie, głośno, wybuchowo, było naprawdę emocjonująco. Mam nadzieję, że przez to było naprawdę fajnie. Mam nadzieję, że się podobało i do zobaczenia w Just Cause 2, który będzie już jutro na moim kanale. To był Call of Duty 2, a ja jestem Papier96.